Od pewnego czasu trochę ucichło o tym niechlubnym członku z ramienia Platformy Obywatelskiej, który powszechnie kojarzony jest z Lublinem, a tak naprawdę wstydzić za niego powinien się Biłgoraj. A już znowu z Lublina rozlega się głos posłanki o nazwisku kojarzonej z nieprzyjemnym owadem, który bardzo poważnie zasmrodził debatę publiczną w Polsce. Otóż ta jeszcze, no można powiedzieć, młoda i jak większość uważa ładna, co wedle mądrości ludowej nie zawsze idzie w parze z pewną taką cechą jak właśnie rozsądek i zdolność do zbornego formułowania swoich myśli, objawiła, że po co staruchom operacje. Pieniądze przydadzą się przecież na jakieś implanty, powiększanie penisów, czy jakieś inne bardzo potrzebne sprawy młodym, wiernym, wykształconym wyborcom Platformy z dużych miast. Wyznanie tej, powiedzmy, Miss Platformy jest rzeczywiście szczere. Ona powiedziała to, co zapewne myśli. Obrazuje to niestety sposób, w jaki ci ludzie, którzy wzięci znikąd znaleźli się na szczytach władzy, no bo przecież czemu taka posłanka zawdzięcza swój wybór? No przecież nie mądrości, nie znajomości realiów państwa, nie swojemu dorobkowi życiowemu. No gdzieś z baru została tam wzięta, jak to się mówi, do tego posłowania. No i już dzisiaj będzie tutaj rozdawać prawo do życia i śmierci. Jakoś tak bardzo szybko weszła w ten zwykły dla partii władzy, dla Platformy Obywatelskiej ton patrzenia z góry i z pogardą na zwykłych, biednych, a tutaj akurat starych Polaków. Jako że niespecjalnie jestem przekonany do walorów intelektualnych pani posłanki, to nie będę ją posądzał o udział w jakimś szerszym planie walki o postęp na świecie i w budowanie nowego europejskiego człowieka, czy ogólnie człowieka nowego światowego porządku. Ta pani po prostu mówiła z obfitości swego serca. A że te obfitości są, jakie każdy widzi, no to i głupota wyszła na miarę jej autorki. Warto jednak mimo wszystko zastanowić się nad tym przekazem, że ludzie starzy powyżej osiemdziesiątego piątego roku życia nie mają prawa do operacji. No, gdyby jeszcze to politycy ze swoich pieniędzy w jakiś sposób finansowali te operacje, no to byśmy się mogli zgodzić, żeby arbitralnie podejmowali decyzję. Tobie daję na operację, a tobie nie daję, a tobie może dam później.
Problem jednak, że ci politycy to co najwyżej zabierają część pieniędzy, którą my dajemy na te swoje operacje, a nic do tego nie dodają. Dlatego więc no, powinni z dużo większą pokorą podchodzić do tego, w jaki sposób my chcielibyśmy nasze pieniądze wydawać. Weźmy sobie takiego człowieka, który ma te osiemdziesiąt pięć lat. Zapewne trzydzieści czterdzieści lat pracował i kilkaset tysięcy złotych oddał państwu w ramach tych świadczeń zdrowotnych. Zapewne część z nich wykorzystał w jakichś tam drobnych sprawach związanych z przeziębieniem, katarem czy innymi tam rzeczami w ciągu swojego życia, ale państwo statystycznie rzecz biorąc na pewno dużo więcej mu zabrało niż wartość usług medycznych, które mu w ciągu jego życia opłaciło. Inaczej mówiąc, rząd, który po części reprezentuje wspomniana posłanka, wyszedł na plus na tym osiemdziesięciopięcioletnim człowieku. To państwo jest winne temu człowiekowi sporo pieniędzy, jeśli chodzi o opiekę zdrowotną czy emeryturę. I teraz, kiedy ten człowiek płacił na te świadczenia, kiedy jest niedołężny, stary, słaby, nie może już tam rzucać jakimiś nakrętkami czy palić opon pod kancelarią Rady Ministrów, przejawem najwyższej pogardy, a wręcz można powiedzieć przejawem jakiegoś upadku moralnego władzy jest stwierdzenie: co z tego, że całe życie tyrałeś, a ja brałem od ciebie pieniądze za to, żeby cię do końca życia leczyć. Teraz jesteś słaby i nie zamierzam twoich pieniędzy przeznaczać na twoje leczenie. Umieraj. Jest to rzeczywiście podłość najwyższego rzędu. To już nie jest zwykły rabunek, kiedy przychodzi bandzior, zabiera pieniądze, dawaj, bo zginiesz i tak dalej. To jest rabunek połączony z oszustwem, ze zwodzeniem, z wyprowadzaniem w pole tego człowieka i poniżaniem go. Tak to nawet bandziory nie postępują, a przynajmniej jest to rzadkie. Drugim ważnym powodem, dla którego należy się pochylić nad obfitością serca pani posłanki, którą raczyła nam przedstawić w swoich słowach, jest właśnie zlasowanie umysłu, które dokonuje się w elitach polskiej władzy, wśród tych tak zwanych wykształciuchów. Cała cywilizacja, jej rozwój zbudowany był na pierwszym przykazaniu dotyczącym stosunków międzyludzkich, a brzmi ono następująco: Czcij ojca swego i matkę swoją, a będzie ci się dobrze żyło na ziemi. Jest to warunek konieczny, by społeczeństwa dobrze funkcjonowały, by im się dobrze wiodło, to żeby się troszczyli o poprzednie pokolenie.
Widać już pustotę i degrengoladę umysłową, pomimo stosunkowo młodego wieku u tej posłanki. A możemy się domyślać, że ona jest jak gdyby pewną emanacją całego pokolenia tych młodych, wykształconych z dużych miast, którzy dawno zapomnieli, skąd im nogi wyrosły.